Dobry, dzień dobry, dzień dobry, tutaj Gryzie YouTube, a dzisiaj nagrywam film właśnie z Clash Royale. No właśnie, w dzisiejszym odcinku będzie także dwie przegrane w Clash Royale, trybie Battle. Mnie nie wiecie, co będzie, nie zgadniecie. Będę musiał wybrać challenge z ruletki decyzji, którą sobie właśnie stworzyłem przed chwileczką. No i tak, jeszcze na początku chciałem was przeprosić za to, że Clash Royale już miało być w poniedziałek, no ale niestety nie wyszło przez lekcję online, jak na przykład Kubiksona, o, polecam wpadać na jego kanał, no i na wszystkie kanały, na które polecam. No i co? Myślę, że bez dłuższego przedłużania, żebyśmy nie przedłużali tak naprawdę. Tutaj mamy różne fajne wyzwania. Podobno w Clash Royale dodano jakąś nową kartę. Ja widzę tą kartę, gdzieś ona tutaj będzie. Ta karta, ona wygląda... Nie, to już dawno ona była dodana. Ona już chyba była z tego niedzielnego grania ona była dodana. Więc ja się nie dziwię. To jest ta postać. O, areny 10. Więc co, dobry składzik mamy. Okej, może być. Więc co, otworzymy sobie skrzyneczki, wszystkie skrzyneczki, żebyśmy mogli sobie doładować. Skrzyneczki, 4 gierki i kończymy, żeby, no bo wiecie, mam tylko 3, najwięcej to mogę tylko 3 rzeczy zrobić, więc dobra, mam jeszcze tutaj, a wszystko otwierajmy, a niech będzie. Ja już myślałem, że mi się zacinęło, ale fajne. Sezon 10, The Heist. O, fajne. Ale jak wiecie, ten jak to Pass Royale jest dostępny u mnie, więc tutaj chciałbym sobie kupić, tylko że wiecie, teraz to nie zajedzie się do tego, do jak to się <laughs> nazywa, ojejciu, elektronicznych rzeczy i się nie kupi, co nie? I się nie kupi tego, no wiecie, tej karty Google Play, więc lecimy pierwszą gierkę, a niech będzie. Bo widzę, że mamy deszcz model w Clash Royale. Naprawdę fajna aktualizacja. Kiedy to ostatnio grałem w Clash Royale? Dawno grałem, naprawdę. Okej, dobra, nie gramy z botem. To jest pierwsze. O, dobra. Kontra, kontra, kontra. Oż ty, oż ty. Oż ty, chłopie. Ale kontra, ale kontra, my to skontrujemy, widzicie? My to skontrujemy, ludziska. Patrzcie, jak my to skontrujemy. Pięknie. Patrzcie. Pa, jak on ma smoczka na... On już przegrał to. Dobra, on będzie pewnie z tego nawalał. Nie, on to będzie kontrolował. Okidoki.
Okej. Dobra. Więc lecimy tutaj. Dobra, to już go właśnie princeska dobije. Dobra, postawimy sobie tego. Tylko coś mi się ścina strasznie. Dobra, my mamy więcej HP, więc dawaj! No, kto kontruje tym gościem? Nie wiem. Nie wiem, powiedzcie, napiszcie w komentarzu, jakie debile mogą kontrolować takim typem. No to normalnie. Nie wiem, takim typem się nie kontroluje tutaj ewidentnie. To jest. To tak, takim to się nie kontroluje ewidentnie. Dobra, oni muszą przegrać i to muszą przegrać. Oni to muszą przegrać. To musi przegrać, bo ja nie chcę przegrać tego. I to dawajcie, dawaj, skontruj go, skontruj. No dawaj, mini peczki skontruj. No, no, no. Właśnie, właśnie, no. I to myślę, że nie chciałem, bo tam są naprawdę bardzo zaskakujące challenge, więc dobra, to już powinno go dobić tam. No dobijajcie go, no. Ja nie mogę, no. Ha, co ile mi zostało? Co pewnie zaraz strzały tam postawi na stówę. Co? No. Co on tam stawia? Ja nie mogę. Dobra, musimy to utrzymać. Nie gadajcie, że chłop nie ma strzałek. Co? Jaki gościu? Jaki random? Jaki random? Jaki random? Jak on nie umie, to nie wie co postawić. Ja nie mogę. Ale typ, ale gościu malinowy. No jeszcze. Dobra, szybko, szybko wybronimy to, koledzy. Wybronimy to. Juhu, czyli pierwsza wygrana. Pierwszy meczek to będzie wygrana. Okej, nagrywa się, więc to dobrze. Nowina, no i to już będzie wygrana. To fajnie. Naprawdę fajnie. Ale gościu strzałek, naprawdę, naprawdę. Musiał wtedy użyć strzałek, a on se z nas jaja robi. Aha, okej. Fajnie. Dobra, musimy postawić tutaj jakąś kartę. Dobra, smoczka. Ładujemy smoczek. A, cwanie, dobra. My tutaj to tak skontrujemy. Dobra, okej, łatwo pójdzie. Łatwo pójdzie. Okej. Dobra, dawajcie, kontrujcie go. Dobra, okej, skontrolowaliśmy go. Kurczę, kurczę. Prawda, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Pyk. I jak mu strzały biją, to widzicie? Jak strzały biją, to przyjdzie ruskie pojęcie, jak mu strzały biją. Kurczę. Ostra bitwa, naprawdę.
Naprawdę ostra bitwa. Tutaj jeszcze drugiego hunterka sobie postawimy. Muszkieterka. Dobra, dawajcie, obijajcie to, obijajcie tą bazę. Kurczę. Nie jest dobrze. Jest bardzo dobrze, jest bardzo źle. Wręcz. Dawajcie, tak! Naprawdę. Siup, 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 jest! Ale beka! Moi drodzy. Oj drodzy, ale beka. No i tak, pierwsza gierka wygrana, fajnie. Fajnie, naprawdę fajnie. Jeszcze trochę końców zarobiliśmy. I to jeszcze jak. Pucharki. Jest, dobra, mamy skrzynę jakoś. Ile dzisiaj tych... 1000 końców z jednej skrzynki. Co to? To jest jakiś megabox z Brawl Starsa. Coś to jest jak megabox normalnie. Widzieliście, ile ja to dostałem? Dobra, teraz przejdziemy na arenę nową. Wow, fajne. Nowa arena. No to fajnie. Dobra, musimy jeszcze coś tam odebrać se. To muszkieterki to dobrze. Dobrze byłoby ulepszyć muszkieterkę. No. No i tak, jeśli nie zasubskrybowałeś kanału, to go zasubskrybuj. Oczywiście to nie jest takie obowiązkowe. To nie jest przymus, naprawdę. No i co? Jeśli chodzi o poprzedni odcinek z I Love Blackim, postawiliście 4 łapeczki w górę, to naprawdę fajnie. Dzięki, że doceniacie moją pracę. Bo naprawdę, no musiałem się wymęczyć trochę. Co ja mam już? Co ja mam już? Studio mini peki? Wow, mam już mini pek. Nie, nie, niemożliwe. Dobra, tam, gramy. Ktoś coś stawia. No nie, nie gadacie, że gramy z botem. Ja nie mogę, ale beka. Ja nie mogę. Pa, pa, pa. No, patrz, on będzie tylko takie kontrolował. Zaraz postawimy sobie mini pekę. Zaraz, tylko musimy strzałki sobie zmarnować. Pyk, dobra, musi nam się mini peka załadować. Udowodnię wam, że to jest bot. Patrzcie. Patrzcie, udowodnię wam, że to jest bot. No, udowodnię wam, że to jest bot. Zobaczycie. Kurde, taka mini peka, dawaj mini peka. Kurde, rzecz, no. Dawajcie, dawaj, dawaj, udowodnię, że to jest mini peka. Udowodnię, że on nie... Patrz, on nie będzie tego kontrolował. No. Dobra, co bym postawił? Bym postawił szkieleta i smoczka. No. Dobra. Więc lecimy. To zaraz będzie... No i oni go skontrują. No tak, wiedziałem, że oni go będą kontrolować. Ale ja nie jestem taki głupi. Ja to umiem postawić kartę dobrze. No.
No to, że jak kiedyś, jak zaczynałem grać, to ja to no, nauczył dobry gracz grać, więc wygrywam. To jest bot, widzicie? To jest bot, ewidentnie to jest bot. To patrzcie, to jest bot. Patrzcie, to gierka będzie szybka. Ładna, szybka gierka. No wiedziałem, że oni będą go kontrolować tym. No i już po nim. No. No jak widzicie, tak się gra w Clash Royale. 33 pucharki. Ale dlaczego ja gram z botem? To jest nie fair. No właśnie tak przed sobą mam także karteczkę, żeby sobie zapisać. Dlaczego ja grałem na Mini PK Arena? Supercell, proszę mi to wyjaśnić. Halo, Supercell, proszę mi to wyjaśnić. To ja mogę już odblokować te karty? No mogę już je chyba odblokować z areny tej. Z areny. Nie rozumiem nic. Nie, nie mogę. Dlaczego gram? Supercell, proszę mi to wytłumaczyć. O i oczywiście zapraszam także do Friends Teamu, więc to była druga gierka, trzecia gierka. I przegrany, czyli teraz mogę tylko jeden challenge wziąć, okej. Dobra, mam nadzieję, że na tej karcie, która stoi przede mną, nic się nie pojawiło. Okej, gramy z Dawidem. Dawid to nie jest bot. Mogę się nawet przekonać. Tylko najpierw go sobie tutaj skontrujemy ładnie. Skontrujemy. Sobie skontrujemy. Tutaj łyczkę także pobijemy aronsami. Okej, masz słabego smoka, więc już to po tobie, chłopie. No. Dobra, i zaraz trzeba sprawdzić to, czy to nie jest bot. No to on na pewno skontruje, kurczę. Dobra, żeby była zaraz mini, niech mi zaraz mini peka wywali. No wiedziałem, że on to skontruje. To było logiczne, że on to będzie kontrolował. Chcę się przekonać, czy to jest bot. Dobra, lecimy. No nie gadajcie, że zaraz będzie mini peka. Dobra, zaraz postawię. Dobra, mam. Dobra, mini pekę postawimy. Dobra, niech go tutaj podjeżdża. Postawimy sobie, a tutaj sobie postawimy mini pekę. No nie podejrzewam, że to nie jest bot. Ale zobaczymy, czy on będzie to kontrolował. Nie. Czy to jest bot? Nie wydaje mi się, ale może być. Nie no, jest jednak go skontrolowali. Jednak go skontrolował. To nie jest bot. To nie jest bot.
A to już mu tu kontrował, jak to wieża już mu upadała, to już lipa. No już gość, to już po tobie, to już twój koniec, to jest już twój piękny koniec. No i proszę, drodzy, no jednak nie będzie challenge'u, a bo fajnie byłoby mieć challenge, naprawdę takie. To wy też mi wymyślajcie jakieś challenge, na przykład przegrana w Brawl Stars to będzie, nie wiem, nie wiem co. Nie wiem, no, ulepszę jakąś postać, albo nie wiem, coś robię, coś ciekawego, albo wybiorę postać, czy... No dobra, gościu, to już jest po tobie, to jest twój czarny koniec. Czarny koniec, chociaż. Kurde. Naprawdę. Oż ty, oż ty. O nie, to ja źle postawiłem. O nie. Dobra, dawajcie, obijajcie ich, obijajcie ich. A, dawajcie, dawajcie. A, muszkieter, muszkieter, muszkieter. Dawajcie, dobra, okej. Uff. Oż ty. No i to już po tobie jest. O nie. O nie. O nie. Hunter, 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 szybko. Dobra. Dobra, już po tobie. A, źle postawiłem ten. Ajajaj. O kurczę, kurczę. 2000 mas na sejfie. Dobra, zaraz my to skontrujemy. Na które on ma minusy? Oni mają... Na wyższej. No co ja Prince'a postawiam? Co ja stawiam? Dobra, dawajcie, dojedźcie to. Ja wam pomogę trochę. Dawajcie, jest! Juhu! Znowu wygrana. No to już jest trzecia gierka. Ale Dawid nie był botem, ale no tak. No to pozdrow Dawid, fajna gierka była naprawdę. <laughs> Jest, mamy arenę! Mamy arenę. Co to jest? Jest, mam nową arenę, to fajnie. Możemy odblokować nowe karty. Minera. To jest legendarna karta, wow.
Aha, okej. Fajne, wow. To ile ja mam pucharków? 1000 chyba mam pucharków. No, 1000. A wy powiedzcie, ile macie chociaż pucharków. No pewnie nie za dużo pewnie widzów gra w Clash Royale. Ale... O, free! To jest za free. Tego jak dobrze, że ja wyszłem w sklep. Jest! Mam! Minion Hall! Okej, ja muszę to przetestować. W czwartej gierce to przetestujemy. Moi drodzy. Wow! Skrzyneczka za darmo. Co to jest? To jest nie wiem, o co chodzi. Wow, moi drodzy, już na starcik mamy. O, tutaj mamy emotki o tych gobliny. Goblinowe emoteczki. Więc lecimy. Ale tutaj zauważyłem, że w Clash Royale jest wszystko tańsze. Co się mam do odebrania? Nie, nic nie ma do odebrania. Co tam jakiś haste będzie. Dobra, więc lecimy. Tylko najpierw musimy sobie kartę ustawić. No, use. To jak one, ale możemy jeszcze sobie info o nich zobaczyć. Co one walą? O, ich jest więcej. Ale fajnie. No, widzicie, tak to się dzieje z gigantem, jak do niego się nie postawi, jak za nim się nie postawi smoczka. Tak to jest, moi drodzy. Ale mamy lepsze strzałki. Będą lepiej waliły. No to co, lecimy dalej. No to lecimy. To już będzie ostatnia gierka. Okej, kogo by tutaj postawić? No to na pewno nie jest bot. Oż ty, oż ty. Szybko, szybko, kontrolować go. O nie, o nie, żem się zagapił. Ja sierota jedna. No to żem się zagapił. To już mnie golomek już mnie załatwił na bekie. No jeszcze mi muszą postawić, ty gnoje małe. No ja nie mogę, ale mi to wnerwia. No to... Mogę tak postawić? Mogę to postawić tak? Siu. Ło, widać, że nowe strzałki. <laughs> Pa, strzałkami porobiłem. <laughs> Haha, dobrze mam tak. Kurczę, dobra, to już ich dobiję. No dawaj, princeska. Co się princeska zbagowała. Dobra, dobra, te minionki zaraz schodzą. O kurde, ale mocny poziom. Więc ja stawiam. Oż ty panie, on ma mocny poziom na gigancie. Farta mają normalnie tylko. Haha, ale ich robimy. Robimy ich jak chcemy. No i dawaj, dawaj, bierzemy ich. Oż ty, o nie. Umiejętnie, naprawdę typie umiejętnie. Użyłeś umiejętności, dobra, mini peka, bierz je. Bierz ich, bierz ich. Dobra, przeżyliśmy to. Ale nie jest dobrze, jest bardzo słabo.
No tutaj sobie postawię tego, żeby było zaraz starcie. Okej, szybciej, szybciej dawajcie, naprawdę, szybciej. Dobra, teraz. Hihi, mam was. Hihi. No szybciej, no szybciej, no rzecz. Ale on ma wszystkie na tych rangach wysokich. Oż ty, oż ty. No nie. A to Witchka, mam nadzieję, że Witchka padnie. No nie padnie. No ja nie mogę. Dobra, lecimy. No ile to można? Ile to można? Ile to można mi tak nawalać? Dobra, on ma normalny poziom, jaki powinien mieć na tej arenie. Ojć, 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 ojć. Dobra, walimy ich, bierzemy ich. Dawajcie, ktoś mnie ogląda, moi drodzy. Okej, ktoś mnie ogląda. Jedna osoba. Dobra, no nie gadajcie, że mi dojedziecie. Dobra, oni mi nie dojadą. Ich już na ludziku pojedziemy. No nie, muszę tego giganta ustawić. Szybciej. Byle co stawiać. Byle co, byle co. Naprawdę byle co. Dobra, wygrywamy. Jak widać Baby Dragon. Oż ty. Jeden, zwycięstwo. Tak. Co? Nie, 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 nie zwycięstwo. Naprawdę przegrana. Dobra, niech będzie ten jeden challenge. A byście wy pewnie chcieli... Kurde, masz ze swoje. Ktoś jest pewnie online i zaraz zobaczymy kto. Online 0. Kto mnie ogląda? Nie wiem. Napiszcie w komentarzu. Przyznajcie się, kto mnie oglądał. Jak nie, to jak się przyznacie, to <laughs> serduszka przypinam. Bartoni versus Stefan YouTube. Nie, dlaczego nie mogę? Jest za długie. Czego? Nie, co ja robię? Co ja robię? Dobra. Więc co ja mam to? Dobra. Zrobić challenge, czy nie zrobić? To jest najważniejsze pytanie. Nie być po dwóch przegranach. A dobra, zrobię. Zrobię, żeby nie było. Okej, miała być po dwóch przegranach, ale zrobię, więc widzimy się zaraz w ruletce decyzji. No siema, siema, jestem właśnie w Clash Royale, znaczy, przepraszam, w ruletce decyzji. Więc teraz to wciskamy, ok, no i możemy. Teraz się kręci nasza ruletka i co nam wykręci?
No nie gadajcie, że muszę nie grać w Brawl Stars! Nie gram w Brawl Stars, co? Nie gadajcie. Nie grać w Brawl Stars przez 7 dni. Moi drodzy, zobaczymy zaraz i zaraz przeniosę się do Brawl Stars. Dobra, jestem już w Brawl Stars. Jak tu widzicie, mamy tutaj dziennik bitew. Naprawdę fajny challenge, ale ten challenge będzie tylko, wiecie, będzie jak to, będzie zacznie się na openingu, a jak nie mogę się doczekać, a wiecie, co będzie opening, czyli to będzie nowa postać, czyli jak będzie nowa postać, to wiecie, jak będzie nowa postać, będzie opening, a potem przez 7 dni, czyli przez tydzień nie będę grał w Brawl Stars. No więc, a wiecie, na jakim to będzie zasadzie działało? Na takiej zasadzie, że jak będzie dziennik bitew, będzie ta sama bitwa, w której przegrałem czy wygrałem. Co się ze mną dzieje? A dobra, dopiero się ruszę. A widzicie, jak... Chciałem wam pokazać tą gierkę, bo tu w tej gierce ich tak robiliśmy. Jeszcze nawet Leon został gwiazdą gry, bo Leon to jest dobra postać, Leon to jest fajna postać, to jest... Leon to nie wiem, co bym zrobił bez mojej pierwszej legendy. Właśnie też zbieram, właśnie zbijam na boksa, ale nie martwcie się, wy sobie już pewnie z pierwszego rzutu oka pomyśleliście, że co, już koniec Brawl Stars na kanale. Nie, no oczywiście, będzie Brawl Stars, spokojnie. Dopiero to w dzień openingu będzie opening, co nie? Zagram gierkę i ta będzie ta gierka, jak potem jak zmienicie, co nie, jak zagram jedną gierkę, to jedna łapeczkę w dół. Ale to nie pod tym filmem, nie pod tym filmem. To będzie pod filmem openingu. Czyli jak to tam, o sobie już tutaj tika sobie podjeżdżałem, ale tutaj był przypał, bo mnie zabili. No. I taki tutaj robiliśmy. I tutaj już chyba wygraliśmy teoretycznie. No chyba już wygrywaliśmy. No i zaraz tutaj Darryl chyba podjedzie ich. Czy nie? Okej, mieliśmy odliczanie. No właśnie, odjechał sobie Darryl, jak widzicie. Ja sobie na niewidzialności podjechałem Jackie oczywiście. Nie zmarnowała sobie ulta, bo się Leona nie spodziewała. Dobra, ja sobie szedłem na niewidzialności. No i sobie Tika jeszcze podjechałem. Dla jaj. No i tyle. Tak to była taka taktyczna, ładna wygrana. Bo mi, jak widzicie... Nie, ja nie chcę tabeli wyników. Gryziu jestem za słaby na takie rzeczy. Dobra. No i takie. Tak to właśnie było. Mogę profil sprawdzić typa. Nie w klubie. Wow. Ma z Maxa. Mogę zobaczyć ich profil? To Jackie na którym miał? Na którym miał Jackie? Nie gadacie, że gramy przeciwko jakimś... Nie no, random to nie był.
Nie wiem, kto tutaj najgorzej grał, szczerze. Ale no co, nie mogę się doczekać dnia openingu, kiedy to dodadzą jakąś fajną nową postać i skina. Właśnie pomyślicie o openingu. No tak, opening, oczywiście. Opening. Tak, opening będzie. Tylko nie wiecie, jaki będzie ten opening. Jeśli Supercell Make wygra Bia, skin do Bii, to robię opening 41 boxów i 3 boxów i jednego big boxika. O, tutaj jest zalej pucharków. No i co, jeszcze zbiorę sobie rzecz za darmo, żeby nie było. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. 5 łapeczek w górę to rekord, będę wam bardzo wdzięczny. No i postawcie suba, jak chcecie, to dajcie suba. No i co? Myślę, że w tym odcinku było to na tyle. Do zobaczenia, cześć!